W imieniu swoim, nauczycieli, rodziców oraz uczniów Szkoły Podstawowej i Gimnazjum imienia Orła Białego w Brześcach mam zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych na uroczystości otwarcia i poświęcenia boiska sportowego w Brześcach. W tym ważnym dniu jest nam niezmiernie miło, że wśród nas są przedstawiciele władz samorządowych, oświatowych oraz osoby wspierające naszą szkołę na różnych płaszczyznach. Witam serdecznie pana Dariusza Zielińskiego. Witam zastępcę pana burmistrza, pana Jana Wysokińskiego. Witam panią Ewę Sobiepanek, skarbnika gminy. Serdecznie witam panią Erwinę Ryś-Ferenc, wielokrotną mistrzynię Polski i olimpijkę w łyżwiarstwie szybkim. Pani Erwina jest również działaczką samorządową, wiceprzewodniczącą Komisji Promocji Województwa Mazowieckiego i Współpracy Zagranicznej. Witam serdecznie. Witam pana Zenona Nadstawnego, przewodniczącego Rady Miejskiej w Górze Kalwarii i panie radne, które za, y, zaszczyciły nas swoją obecnością. No i gorąco pana Grzegorza Lacha. Witam.
Witam sołtysa wsi Brześce, pana Andrzeja Lacha oraz sołtysów wsi Moczydłów, Podłęcze, Wólki Dworskiej i Wólki Załęskiej. Witam dyre- dyrektorów jednostek podległych Urzędu Miasta i Gminy Góra Kalwaria. Witam emerytowanych pracowników naszej szkoły. Dosyć liczne grono. Dziękuję, że przybyliście do nas. Witam wszystkich przyjaciół szkoły i naszych sponsorów. I oczywiście wszystkich Państwa witam, którzy zechcieliście przybyć na dzisiejszą uroczystość i dziękujemy Wam bardzo, że jesteście w tym dniu dzisiejszym z nami. Budowa boiska została zrealizowana dzięki zaangażowaniu władz i pracowników gminy Góra Kalwaria oraz przedstawicieli wspólnoty wiejskiej wsi Brześce. Inwestycja jest współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach działania Odnowa i Rozwój Wsi, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego oraz środków własnych gminy Góra Kalwaria. To boisko jest dopełnieniem naszego kompleksu sportowego, które obok sali gimnastycznej będzie dawało większe możliwości do uprawiania różnych gier zespołowych, a przez to podniesie sprawność fizyczną i zdrowy rozwój naszych uczniów oraz mieszkańców wsi. Zdrowy styl życia to jedno z nadrzędnych zadań, jakie stawia sobie nasza szkoła. Mam nadzieję, że nowy obiekt sportowy będzie długo i dobrze służył wszystkim dzieciom i dorosłym. Nastąpi teraz uroczysty moment otwarcia boiska. Wstęgę będą, do, która jest przygotowana do przecięcia, będą trzymać najlepsi sportowcy naszej szkoły, uczniowie trzeciej gimnazjum, Ola Jasek i Adaś Wrochna. Brawo, zapraszam Was. Do przecięcia wstęgi zapraszam pana Dariusza Zielińskiego, burmistrza miasta i gminy Góra Kalwaria, pana Andrzeja Lach, sołtysa wsi Brześce, pana Zbigniewa Szczytowskiego, przedstawiciela Rady Pedagogicznej, panią Agnieszkę Pałyską, Pałyskę, przewodniczącą Rady Rodziców i przedstawiciela samorządu uczniowskiego, uczennicę klasy szóstej, Aleksandrę Margol. Zapraszam. Prosimy Państwa o przecięcie. Na szczęście.
Pan z wami.
Módlmy się. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki i pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy będą tutaj przychodzić, zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę. Przez Chrystusa Pana naszego.
Szanowna Pani Dyrektor, dostojni goście, drodzy mieszkańcy wszystkich miejscowości wchodzących w skład obwodu szkoły w Brześcach i moi drodzy kochani uczniowie. Rzeczywiście to wielka radość móc uczestniczyć w takim przedsięwzięciu, jakim jest otwarcie zespołu boisk, które było przez wiele lat przez to społeczeństwo oczekiwane. Ale oczywiście nie byłoby tych boisk, nie byłoby dzisiejszej uroczystości, gdyby nie zaangażowanie i praca wielu ludzi. I myślę, że dzisiaj jest odpowiedni moment, aby wszystkim tutaj podziękować. Przede wszystkim chciałbym podziękować osobom z tego środowiska, pani dyrektor, Radzie Pedagogicznej, ale również samorządowcom. Główne słowa podziękowania chciałem skierować do radnego Grzegorza Lacha oraz sołtysa tej miejscowości, pana Andrzeja Lacha. Andrzeja Lacha. Drodzy panowie, koledzy, to właśnie z waszej inicjatywy, to wy jak gdyby cały czas inspirowaliście o potrzebie tego obiektu i jeżeli ma się marzenia, to te marzenia w pewien sposób się spełniają. Tutaj przed chwilą rozmawiałem z byłym dyrektorem, emerytowanym dyrektorem, panem Edmundem Wyszyńskim, który mi powiedział, a kierował tą szkołą przez wiele lat, że właściwie dla niego dzisiejszy dzień to jest zwieńczenie pewnego dzieła, które stanowi już pełen całość, ładny kompleks dydaktyczny, sala gimnastyczna i zespół boisk, które służyć będą zarówno dzieciom, jak i mieszkańcom. Bo cóż, każdy z nas powinien dbać o równowa- zrównoważony rozwój, zarówno jakość kształcenia, rozwój umysłu, ale i również rozwój ciała. Jestem przekonany, że te obiekty zachęcą do tego, dadzą nowe możliwości, gdzie w sposób bezpieczny, pod okiem swoich trenerów, wychowawców będziecie mogli doskonalić i nabierać nowych umiejętności sportowych. Bo pamiętajmy, że sport, a wiem, że w tej szkole również w misji szkoły zawsze wpisuje się praca wychowawcza.
I te zasady, które kształtuje sport, później bardzo pięknie pomagają przeżyć życie dorosłe, bo przecież udział w współzawodnictwie, docenienie przeciwnika, umiejętność współpracy w zespole, podnoszenie swoich umiejętności, szacunek dla przeciwnika, czy umiejętność rywalizacji zgodnie z zasadą fair play, to są te zasady, które są później potrzebne każdemu z nas w życiu dorosłym. Jestem przekonany, że w tej szkole, na tym obiekcie na pewno będziecie w te wartości, będą u was kształtowane i będą pomocne. Moi drodzy, mając tutaj dostojnych gości, a wiem, że za chwilę będzie głos chciała do was również odnieść swój nasz gość szczególny, olimpijka, która wiele może powiedzieć, jak ważną rolę spełni w życiu jej, w życiu jej sport. Także myślę, że ten przykład jest takim przykładem, który pokazuje rzeczywistość. Jeszcze raz dziękując wszystkim za wsparcie w inwestycji, cieszmy się, radujmy się, że mamy dzisiaj ten piękny finał i możemy wspólnie to boisko otworzyć. Wszystkiego dobrego dla całej społeczności szkolnej, wszystkiego dobrego dla społeczności Brzeźc i okolicznych miejscowości.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowny Burmistrze, Szanowni Państwo, chciałam serdecznie podziękować przede wszystkim za zaproszenie i powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło być tutaj w tym dniu, kiedy otwierane jest nowe boisko. A to z tego względu, że ten region Mazowsza jest dla mnie bardzo ważny i bardzo ukochany. I cieszę się jako radna, że, że on się rozbudowuje, że otwieramy jedno po drugim boiska czy hale sportowe. Także gratuluję tutaj wszystkim radnym i społeczności, która y, starała się, żeby y, takie obiekty powstawały. Nie jest prosto, ale wytrwali. Pewnie mieli do czynienia ze sportem i, i wiedzą, że do mety można dobiec. I widzimy teraz tego rezultaty. Cieszę się, że w takiej małej miejscowości, nieważne ile osób, ale młodzież też jest, młodzież się rozwija i chce ćwiczyć. Oprócz e, nauki mentalnej e, ważny jest rozwój fizyczny, inteligencja ruchowa i to musi się równoważyć i to jest bardzo ważne. Uważam, że e, nauczyciel wychowania fizycznego może więcej nauczyć i wychować młodzież niż nauczyciel, porównuję, ale nie szkodzi, niż nauczyciel ex cathedra, dlatego że ma bezpośredni kontakt z młodzieżą i młodzież w tym momencie jest bardzo spontaniczna, pokazuje jaka jest, robi to, co kocha i w ten sposób rozwijamy się. Na pewno sport jest Bardzo przydatne. No, bez ruchu nie ma, nie ma życia. Energia to ruch, życie to ruch, więc niezbędne są warunki do uprawiania sportu. Życzę całej społeczności, aby dobrze korzystali, aby naprawdę wykorzystywali ten obiekt, jak również młodzież i dorośli, bo w każdym wieku trzeba się ruszać. Wszystkiego dobrego. Parę książek, albumów tutaj e, przyniosłam, żeby poedukować się o sporcie. Dobrze?
Kochani uczniowie, to dla Was oczywiście będzie dostępne w bibliotece szkolnej, lektura dla Was. I chcę tylko powiedzieć, że mamy bardzo uzdolnionych uczniów w sporcie. Każda przerwa śródlekcyjna, to sala gimnastyczna jest oblegana. Nasi wuefiści nie mają żadnej przerwy. Także myślę, że wykorzystają nasi uczniowie również bardzo dobrze to boisko. Jeszcze poproszę o przemówienie przewodniczącą Rady Rodziców, panią Agnieszkę.
Z okazji tak doniosłego święta, jakim jest otwarcie boiska, w imieniu wszystkich rodziców chciałabym serdecznie podziękować władzom gminy, dyrekcji i lokalnej wspólnocie za podjęcie decyzji i działań, które przyczyniły się do powstania tego pięknego kompleksu sportowego. To dla naszych dzieci, które są naszą dumą. Życzymy im, aby pamiętali słowa wielkiego trenera Kazimierza Górskiego: dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Życzymy, aby te słowa sprawdzały im się na boisku i w życiu. Przekazujemy Wam ten kompleks sportowy, niech służy Waszemu zdrowiu i rozwojowi sprawności fizycznej. Niech będzie miejscem rywalizacji w duchu fair play. Niech dzięki niemu realizuje się w naszej gminie piękna idea wychowania przez sport. Dbajcie o ten prezent dla siebie i przyszłych pokoleń. Rodzice.
Także bardzo dziękujemy całej Radzie. Brawo dla wszystkich rodziców zaangażowanych przy wszelkich działaniach na rzecz szkoły. Chciałam tylko powiedzieć, że nasza społeczność dostała prezent od Urzędu Miasta i Gminy Góra Kalwaria. Jest to ta piękna paczka zapakowana, jest to siatka do tenisa ziemnego i rakiety. Także mam nadzieję, że będzie szansa poćwiczyć nową dyscyplinę sportową. Bardzo, bardzo dziękujemy. Obok stolika y, mamy pełną siatkę piłek. Jest to y, prezent od przyjaciela naszej szkoły, pana Rybarczyka, który zawsze nas wspiera. Nie mógł dzisiaj być, przepraszał, ale mówi, że myślami jest z nami. Także dziękujemy bardzo i proszę brawa w eter puścić. Może usłyszy. Teraz chciałam powiedzieć, że jeszcze dojrzałam wielu gości, których nie powitałam osobiście. Bardzo mi miło was Państwo widzieć i nadrobię to i będę do każdego osobno podchodzić i będę witać w imieniu naszej społeczności. Dziękuję, że jesteście. Teraz Żeby umilić to otwarcie boiska, przedstawię nasz talent szkolny, oczywiście nie w dyscyplinie sportowej, ale w muzycznej, ale to jest również doskonały sportowiec, uczeń klasy pierwszej Mateusz Ślązak, uczeń klasy czwartej Mateusz Ślązak, yy, zwycięzca wielu konkursów muzycznych i zaśpiewa dla nas piosenkę właśnie o sporcie.
Football, football, yeah! Football, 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 przeżyjmy to jeszcze raz. Gdy piłka w grze wyjdzie na strzał, śledzi jej lot cały świat. Piłka jest okrągła, jak ziemski glob, ziemski glob. Na świecie tym są takie dni, gdy niebo drży, bo padł gol. To był strzał, to jest szał, to jest sport, to sport. Futbol, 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 w to dzisiaj gra cały świat. Bo dobry mecz to piękna rzecz, wśród wielu szans twoja jest. Czym jest futbol, futbol, to każdy wie, każdy wie. Każdy, kto wie, co znaczy to, zerwać się z miejsc, krzyknąć gol.
Rodzice naszych uczniów i nauczyciele przygotowali wiele atrakcji dla dzieci i dorosłych. Na boisku sportowym będą odbywać się różne konkurencje sportowe prowadzone przez nauczycieli W F u i zachęcam oczywiście do udziału. Wszystkim jeszcze raz serdecznie zap- wszystkich zapraszam i życzę udanej zabawy. Ale żeby na szczęście było, to za chwileczkę poproszę pana burmistrza Dariusza Zielińskiego o wykopanie pierwszej piłki na naszym boisku.
Wielkie brawa! I pary zaprezentują samba. Zapraszam do samby. A Państwa proszę o pomoc. Te brawa wymagają.
Ktoś zna czaczę, to można też tutaj tańczyć, proszę bardzo. Cza, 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 czyli taniec pochodzący z Kuby. O, widzicie? A może ktoś zna rytm czaczy? Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Możemy klaszczeć. I cza, cza, cza. Nami, a mianowicie Jive. Państwa proszę o pomoc, bo naprawdę oni dadzą z siebie teraz wszystko, ale pod warunkiem, że Państwo pomogą brawami. Bo to naprawdę trzeba niezłej kondycji, a w takiej temperaturze to na pewno nie jest prosto. Także w trakcie utworu klaszczemy. Jedziemy.
Podczas meczu piłkarskiego siedzącego na trybunach malca zagaduje mężczyzna siedzący obok.
Przyszedłeś sam?
Tak, proszę pana.
Stać cię było na tak drogi bilet?
Nie, tata kupił.
A gdzie jest twój tata?
W domu, szuka biletu.
Znany lekkoatleta przed ważnymi zawodami obłożnie się rozchorował. Jest fatalnie, mówi lekarz, wyjmując mu spod pachy termometr. Trzydzieści dziewięć i pół stopnia. A jaki jest rekord świata?
Patryk, kiedy jest najwięcej wody na stadionie?
Kiedy gra Wisła z Odrą?
Nowe, dyscy- Nowe dyscypliny sportowe. Tenis na lodzie, bieg wsteczny przez płotki, opuszczanie ciężarów, pchnięcie kulą w płot, boks zespołowy.
Kuba! Ej! Kuba, zobacz, wygra ten, który biegnie w czerwonym krawacie.
To nie krawat, to język.
Gimnastyk po dwóch przysiadach wysiada.
Na podwórku był dziś mecz. Taki mecz to wielka rzecz. Jaki wynik? Dwa do zera. Szklarz dwie szyby teraz wkleja.
Wprawdzie wpadł na metę w znakomitym czasie, ale jego sanki wciąż jeszcze na trasie.
Mówi, że w koszykówkę grać potrafi, ale piłeczką z papieru do kosza trafić nie potrafi.
Pędzi, aż pot mu włosy posklejał na czole. To biegacz? Nie, spóźnialski, znany w całej szkole.
Choć w biegach łatwo każdego przegna, z klasy do klasy nie przeszedł jednak.
Już zawody zacząć czas, więc na starcie stańmy wraz. W gotowości każdy z nas, już nie czekaj z nami sam. Jeśli ruch uwielbiasz ty, spełniaj z nami swoje sny. I na buzi uśmiech miej, bo to najważniejsza rzecz. W co zagramy dziś? Powiedz szybko mi. Najlepszym zostań dziś sportowcem. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna. Najlepszym zostań dziś sportowcem. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna.
Naciągnij i naceluj. Mocno. Jeszcze. <laughs> To
Chodź. Nie, chyba dwadzieścia lat jazdy. Tak. Ciops. Hopik. Tu, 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 tu. Prosto. Jak księżniczka. O tak. Siadaj.
Trzymamy go prosto plecki. Będzie ci wygodnie, zobaczysz.
Wadę. I żeby wyłonić zwyciężczynię i swoją przyszłą żonę. Zaprasza do udziału wszystkie panny w okolicy. Więc ruszać się, dziewczynki, ruszać, ćwiczyć!
Ochotę potańczyć, poruszać się, pobawić się z nami przy rytmach latynoskich. Zumba, proszę Państwa, zapraszam. Zapraszam dziewczyny, panie, mamy, nauczycieli, sąsiadki, sąsiadów, wszystkich. Zapraszam, proszę Państwa.